Jest sytuacja, żeby zrobić coś więcej niż powinieneś albo niż musisz. Słuchajcie, ktoś mówi, szef jakiś, nie ma kogoś, słuchaj, czy mógłbyś zająć się jej rzeczami? A ja tego nie umiem. A ja nie umiem, ja mam swoje stanowisko, ja mam taki zakres obowiązków. Ale są ludzie, którzy mówią, dobra, ja to też zrobię. A umiesz to? Nie, ale się nauczę. Znacie takich ludzi? Ja znam takich ludzi. I powiem wam, co oni robią. Zawsze awansują. Zostawiają miejsce swojego komfortu i kiedy tylko jest okazja, dobra, będę się uczył. Poradzę sobie. Zaprę się, poradzę sobie. Będę pracował dłużej, będę szukał rozwiązania. Zostawię to miejsce swojej wygody. Jest coś do zrobienia, dobrze, zrobię to. Ja zawsze widziałem, jak nagle oni wchodzili w miejsce większego błogosławieństwa, krok po kroku. A są ludzie, ja znam takich też, w zakładach swoich też widziałem, którzy zakres obowiązków od A do Z, to jest moje poletko. I tylko to, i stali tam, i nic więcej. I ja mówię o tym w zakładzie, ale tak naprawdę, czy to nie dotyczy Kościoła? Kochani, to dotyczy Kościoła. Teraz opowiem o innych kościołach, nie o Giżycku oczywiście, bo u nas jest po prostu perfekt. Ale w innych kościołach na przykład zdarza się, że ludzie sobie budują takie miejsce komfortu. Pastor głosi, starsi głoszą, o, ten dobrze głosi, ten gorzej głosi, a może ty byś pogłosił, a ja tylko obserwuję. To jest bardzo wygodne. Siedzi sobie i ten robi tak, ten robi tak, a ten przyfałszował dzisiaj. A ten po sąsiadkach poleciał śpiewając. A to może ty byś zaśpiewał, a nie, ja nie, ja sobie siedzę w ostatnim rzędzie, ja okej. To jest bardzo wygodne. Może cię zaniesiemy na plecach do nieba. Może jakoś cię tam wciągniemy. Ale prawda jest taka, że Bóg ma coś więcej. Bóg ma coś więcej. Żebyś ty, ja, wszyscy, którzy jesteśmy w jakimś miejscu wygody, żebyśmy zostawili to miejsce i zrobili krok do przodu. Zaufali Bogu, ufając Bogu, że On nas powołał do czegoś. Żebyśmy zostawili to miejsce wygody i te miejsce, w którym bardzo często się wokół swojej osi, swoich spraw tylko kręcimy. I ewentualnie skrytykujemy kogoś.
Ale ja wierzę, Bóg ma coś więcej. Zostawić to miejsce wygody. Zaufać Jemu. Co, wygłupisz się, nie? No jasne. No pewnie, że tak. To ja się raz wygłupiłem? Ale zrób to. Zrób to. Ufając Bogu. Zobaczysz, że zobaczymy, jakie wielkie błogosławieństwo może nas czekać. Pierwszy raz pamiętam, jak dostałem telefon i <clears throat> zadzwonił do mnie pewien człowiek i mówi, czy chcesz jechać do Korei? No świetnie. Wszystko za wszystko płacą. Jeden mankament. Trzeba powiedzieć tam kazanie po angielsku. Powiesz kazanie? Powiedziałem, jasne, że powiem. A później się przestraszyłem tego, co powiedziałem. Myślę, co ja powiedziałem? Jak ja powiem po angielsku w kazaniu, jak ja mówić nie potrafię? Napisałem sobie. Słowo w słowo. 3 tygodnie na pamięć się uczyłem tego, co napisałem. I tak zapomniałem, jak stanąłem za kazalnicą. Musiałem palcem, słowo po słowie, bo mi wszystko się zlewało. Ale powiedziałem. Powiedziałem. Nie wiem, czy zrozumieli. Chwała Bogu, był tłumacz, mógł swoje głosić. Przynajmniej <laughs> on mógł głosić, jakoś tam rozumieli. Ale dzisiaj mogę, jadę trzeci raz do Afryki i będę prowadził gdzieś 4-5 godzin wykładów dla pastorów. Bo jest coś, że nagle zrobisz coś, co jest niewygodne. Nie umiem, nie potrafię. Dobrze! Ja nie mówię, że my wszystko umiemy, ale wyjdź z tego miejsca wygody. Wyjdź z tego miejsca komfortu. To, co wszystko umiesz. Jeżeli nie zrobisz kroku, nie zostawisz tego, nie będzie błogosławieństwa, które Bóg tak naprawdę ma. I Bóg powiedział do Abrama, zostaw dom rodzinny, dom ojca. Zostaw to. Ostatnio miałem taką sytuację, że rozmawiałem z moimi kolegami. Pracowaliśmy przez wiele lat w urzędach skarbowych, później innych. I rozmawialiśmy o ludziach, którzy za naszych czasów otwierali biznesy. I mówimy, o, temu się udało. A ten zbankrutował. Ale później się odbił i znowu jakoś tam funkcjonuje. I na końcu stwierdziliśmy, że tak naprawdę my jakoś tam żyjemy, każdy w tym urzędzie, ale tylko dlatego, że byliśmy tchórzami. Ja mówiłem do moich kolegów, słuchajcie, pamiętacie, ile razy my mówimy, załóżmy biznes. Przecież mówiliśmy to. Ale strach, ale no przecież ta wypłata co miesiąc jest, czy tak, czy to, czy tamto, zawsze ona jest, to jest takie wygodne, a tu ryzykować.
I pewnie, że to jest ryzyko. I pewnie, że nie każdy się nadaje do biznesu. Ale czasami z różnych powodów ludzie czasami przymuszeni, czasami bo innych wyjścia nie mieli, a czasami dlatego, że lubią rzucać się na głęboką wodę, zrobili coś i odnieśli sukces. W biznesie. Ale ja wierzę, to ma naprawdę też odzwierciedlenie w Kościele. Ludzie lubią wygodę. My <clears throat> na początku to jest wszystko dziwne, ale później gdzieś sobie taki światek komfortu zrobimy, że to jest to, w czym my się dobrze czujemy, to jest to, co my jesteśmy w stanie zaakceptować. Głośno się nie modlę, bo nie lubię, ja tylko po cichu, nikt mnie nie widzi, kazania tam absolutnie nie, nie podzielę się słowem, nie tego, no ewentualnie to skrytykuję, bo to każdy potrafi, to nie tego się uczyć nie trzeba, prawda? I jest okej. I jakoś tam się kręci. Ale prawda jest taka, że Bóg ma autentyczne błogosławieństwo dla nas. Ono zaczyna się w takim momencie, kiedy my rezygnujemy z miejsca komfortu. Kiedy rezygnujemy z miejsca wygody. Mówimy, okej, to jest wygodne, to rozumiem, to umiem, ale ja robię krok więcej. Nie wiem nawet, co mnie czeka. Nie wiem, jak to będzie wyglądać do końca. Nie mam żadnego doświadczenia. Ale robię to na podstawie wiary w Bogu. Bóg mi to mówi i ja to robię. Popełniam mnóstwo błędów, przewracam się co krok, ale Bóg mnie podnosi, bo jest w stanie mnie podnieść i idę dalej i po jakimś czasie idę pewnie. Amen. Wyjdź z domu swojego ojca, z domu rodzinnego. Opuść dom. Pan rzekł do Abrama: wyjdź z ziemi swojej, od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę. Do ziemi, którą ci wskażę. Drugą myśl, na którą chciałbym wskazać w tych wersetach, że Bóg pokazuje: opuść dom swojego ojca, opuść dom wygody i wyjdź z tego miejsca. Wiecie, w związku z tym, że my jesteśmy czasami tak mocno przywiązani do tego miejsca komfortu, to my chcąc zrobić krok do przodu, nawet chcielibyśmy zrobić krok do przodu, ale bardzo często <clears throat> jest sytuacja taka, że lubimy sobie zostawić granice bezpieczeństwa. Nawet już wiedząc, że no powinienem coś zrobić, ale tak na wszelki wypadek jedną nogą, a druga jeszcze tam stoi, bo gdyby coś, to ja się wrócę.
Ale zauważcie, że Bóg mówiąc o tym, żeby Abram opuścił dom ojca, mówi: wyjdź z niego, całkowicie, całkowicie się od tego odetnij. I to jest różnica, niż próbować, tak wiecie, jak na kruchym lodzie się jedną nogą próbuje, ale tak naprawdę cały czas.